Tymczasem przed nami ostatnie spotkanie dzisiejszego pierwszego wieczoru z Getbol Elitą, a w tym spotkaniu zmierzą się zawodnicy Dolcanu Ząbki, Michał Zapaśnik i KS Polkowice, Marcin Niemasz. Dolcan Ząbki, reprezentant Dolcanu w niebieskiej koszulce, jeśli chodzi o Marcina Niemasza z Polkowic, on w czarnym stroju. To są zawodnicy dwóch klubów pierwszoligowych i żeby było ciekawiej, sąsiadów tabeli, bo obecnie Dolcan Ząbki jest na 15. miejscu w swojej grupie pierwszej ligi i w tej samej grupie KS Polkowice zajmuje 16. miejsce. Marcin Niemasz, młody zawodnik z Polkowic i jego równie młody przeciwnik z Dolcanu Ząbki. Ten mecz już za momencik. Zawodnicy się przygotowują. Arbitrzy dokonują jeszcze ostatnich korekt i notatek. Zawodnicy jeszcze się rozgrzewają, ale już za momencik będziemy świadkami tego spotkania. Tak jest, mamy sędziów już na boisku. Przypomnę, dzisiejsze zawody sędziuje para arbitrów z Federacji Getbola, pan Marek Lewandowski jako sędzia główny i pan Tomasz Marciniak jako jego asystent. A zawodnik Dolcanu Ząbki Michał Zapaśnik to 24-letni zawodnik. W tym sezonie w pierwszej lidze zanotował 10 występów w swojej drużynie. Dorzucił do tego jeden mecz w Pucharze Polski.
Ta?
Swoją karierę zaczynał w Starcie Otwock.
Czerwona rękawiczka czy bez rękawiczki?
Miał także, zaliczył także mecz w barwach Zagłębia Lubin. Natomiast
Która jest zła?
jego przeciwnik Marcin Niemasz z Polkowic to też młody zawodnik, 20-letni.
Która jest zła? Ta, która nie ma ręki. Ta jest okej.
Obaj podobnego wzrostu, więc młodzi, wybiegani zawodnicy. Mamy nadzieję, że ten mecz także będzie toczony w szybkim tempie. Rozpoczyna zawodnik z Polkowic. Bardzo szybka próba strzału z lewej nogi. Nie dał się zaskoczyć jednak zawodnik Dolcanu, ale nadal przy piłce Polkowiczanin fantastycznie próbował to zrobić. Bardzo szybko i w taki niesygnalizowany sposób próbował zaskoczyć swojego przeciwnika. Zakończyło się na poprzeczce bramki, a widzimy znakomicie, jak w getbolu błyskawicznie te bramki czy też kontry potrafią pokarać za taką nieskuteczność, bo jest już 1-0 dla Michała Zapaśnika z Dolcanu, który znakomicie skontrował swojego przeciwnika. Jest 1-0.
Zbyt, zbyt szybka próba wyjścia, niestety było wejście we własne pole karne. Sędziowie karają to natychmiastowo w postaci rzutu karnego, który Marcin Niemasz bardzo skutecznie zamienia na bramkę w tym momencie, doprowadzając do wyniku 1-1. Rozpoczyna z linii środkowej boiska Michał Zapaśnik i bardzo skutecznie, bardzo szybko wyprowadzona ta piłka ponownie wychodzi na prowadzenie w stosunku 2-1. W ataku zawodnik z Polkowic, Marcin Niemasz. Misternie i długo budował ten atak. Niestety nie przyniósł mu on powodzenia. Nadal 1-2 przegrywa zawodnik z Polkowic i w ataku Michał Zapaśnik. Przejęcie piłki. Bardzo ładna kontra po szybkim przejęciu piłki. Strzał z około 8-7 metrów, zakończony bramką i mamy wynik 2-2. Sporo bramek w tym meczu. Mecz toczony w szybkim tempie. No teraz próba takiej gry w parterze. Sędziowie jednak nie reagują. I Michał Zapaśnik z Dolcanu znowu w ataku, znowu stracił piłkę. Zamieszanie niestety tym razem strzał troszeczkę nieprecyzyjny, wylądował na słupku, wynik bez zmian 2-2. Jak do tej pory jesteśmy świadkami wyrównanego bardzo spotkania, jak zresztą przystało na rywali z drużyn, które można powiedzieć są niemalże sąsiadami w tabeli tej samej ligi. I tutaj widać ten bardzo wyrównany poziom, chociaż teraz fantastyczna akcja, ładne minięcie prawą stroną i Michał Zapaśnik ponownie po raz trzeci już w tym spotkaniu wychodzi na prowadzenie 3-2. Zobaczymy, czy równie błyskawicznie uda się Marcinowi Niemaszowi z Polkowic odpowiedzieć jak poprzednio. Wciąż jednak on przy piłce. No i był blisko. Muszę powiedzieć, że był blisko, niestety tylko słupek, no więc nadal 3-2. Michał Zapaśnik, Dolcan Ząbki prowadzi, ale nie może być wciąż pewnym sukcesu. Ta przewaga nie jest na tyle przekonująca, żeby się to nie mogło w ciągu najbliższych kilku bądź kilkunastu sekund zmienić.
Kończy się pierwsza połowa, ale jeszcze dostanie szansę wznowienia gry. Tak jest, sędziowie kończą pierwszą połowę spotkania. 3-2 prowadzi zawodnik Dolcanu Ząbki Michał Zapaśnik. Przed nami druga połowa. Już ją rozpoczął zawodnik, który prowadzi w tym meczu. Był bliski podwyższenia prowadzenia. Tym razem nic z tego nie wyszło, ale nadal on przy piłce. Ładnie oszukał swojego przeciwnika. Próba natychmiastowej odpowiedzi z daleka. Nieskutecznie, chociaż był to dobry pomysł. Niestety Marcin Niemasz zaatakował nieprzepisowo i Michał Zapaśnik będzie wykonywał rzut karny. Jest przed szansą podwyższenia prowadzenia na 4-2. No i wyraźnie ta celność tych rzutów karnych nam się poprawiła w ostatnich spotkaniach. Coraz skuteczniej. Jest 4-2 dla zawodnika Dolcanu. Marcin Niemasz wznowił piłkę ze środka, przegrywa 2-4. Będzie na pewno próbował jeszcze zniwelować tą stratę albo wręcz doprowadzić do remisu. Bo widzieliśmy, że w getballu te bramki potrafią padać naprawdę szybko i każdy przestój, każdy brak kondycyjny wychodzi tutaj bardzo szybko. Jeszcze raz sędziowie nakazują poprawę obuwia i Michał Zapaśnik teraz będzie mógł swobodnie wznowić piłkę z linii autowej. Przypomnę, że to ostatnie spotkanie pierwszego odcinka Getbol Elity. Po tym spotkaniu zobaczymy grafikę, która pokaże nam, z kim niestety będziemy musieli się pożegnać już po pierwszym odcinku. Ładny strzał teraz z ostrego kąta, niestety, niestety tylko wylądował na słupku, ale wciąż jeszcze przed szansą zawodnik z Polkowic kontynuuje swój atak. Zablokowany ten strzał, a więc nadal przegrywa 2-4 w tym spotkaniu, ale będzie wykonywał rzut rożny. Próbował teraz w nieskomplikowany sposób z ostrego kąta zaskoczyć przeciwnika. Ten nie dał się zaskoczyć. Jeszcze jedna taka sama próba, szybki kontratak po przejęciu piłki. Troszeczkę chyba za... No, pechowo od dwóch słupków odbiła się piłka i niestety nie zamieniło się to na bramkę.
W dalszym ciągu Marcin Niemasz próbuje. Teraz troszeczkę zwolnili tempo tej gry. Nie jest to tak dynamiczny w tym przynajmniej momencie mecz jak ten poprzedni w wykonaniu, w którym brali udział Dawid Jarka i Rafał Grzelak, ale wciąż jeszcze przy piłce Marcin Niemasz, próba kolejna strzału, niestety nieudana, w odpowiedzi próba loba, także nieskuteczna. Jeszcze w końcówce tego meczu, bo to już są ostatnie sekundy tego spotkania, Marcin Niemasz próbuje, chociaż jakoś tak bez przekonania. Tempa troszeczkę brakuje tym akcjom, chociaż jeszcze będzie okazja do zmiany wyniku. Czy zobaczymy tutaj jeszcze jakąś próbę strzału na bramkę? Jedna z ostatnich sytuacji na pewno, ten rzut z autu. Próba strzału niestety nieskutecznie. I piłkę przejmuje Michał Zapaśnik. Minęło te przepisowe 25 sekund na zakończenie akcji i w tym momencie sędziowie kończą ten mecz. Zawodnik Dolcana Ząbki Michał Zapaśnik pokonuje Marcina Niemasza z Polkowic w stosunku 4-2.